Kolejna szkoła w mieście zyskała piękny plac zabaw dla najmłodszych dzieci. Tym razem z nowoczesnych, kolorowych i bezpiecznych elementów zabawowych mogą korzystać uczniowie Zespołu Szkolno-Przedszkolnego numer dziewięć.
Jest to bardzo ładny, kolorowy, duży plac zabaw z różnorodnymi zabawkami. Charakteryzują go na przykład dwie baszty, bardzo fajne, zabawka linowa, huśtawki, tak zwana huśtawka pająk, która jest bardzo atrakcyjna dla dzieci. Nasza placówka charakteryzuje się tym, że mamy dużą grupę małych dzieci, jesteśmy zespołem szkolno-przedszkolnym. Stary plac jest mniejszy i rzeczywiście trochę już zużyty, niemniej służy nadal naszym dzieciom. Na pewno ten będzie dużą atrakcją.
Inwestycja została zrealizowana dzięki rządowemu programowi Radosna Szkoła. Koszt budowy placu w połowie sfinansowało także miasto. Uczniowie dziewiątki są zachwyceni placem i, jak sami mówią, bardzo często z niego korzystają, nawet po lekcjach. Plac posiada między innymi huśtawki, zjeżdżalnię, ściankę wspinaczkową i bezpieczne podłoże.
Byłam dużo razy, <clears throat> często przychodzę albo jak jest ładna pogoda, to na W F-ie z panią wychodzimy, a często po lekcjach też z kolegami idziemy na ten plac.
I jak tam jest?
Ym, kolorowo, ym, bardzo fajnie, <clears throat> dużo jest zabawek yy, i jest co robić.
Bardzo często tam wychodzimy na W F-ie z panią, z koleżankami, kolegami, także po lekcjach. Jak jest ładna pogoda, to nawet po szkole się tam umawiamy, jak coś zjem, no to od razu wycho- staram się jak najczęściej tam być. I oczywiście najlepiej by było, gdyby ten plac jak najdłużej wytrzymał, żeby był jak najdłużej w dobrym stanie. No i co? Najlepiej go nie niszczyć.
Bardzo mi się podoba, jest kolorowy i ma różne nadruki na ściankach. Jest bardzo fajny, można się na nim bawić. Często chodzę na niego, jeśli mam czas. Bardzo mi się podoba. Ja najbardziej lubię się huśtać na huśtawce pająk i często tam chodzę z kolegami i koleżankami po szkole.
Nasz nowy plac zabaw bardzo mi się podoba, jest kolorowy, bezpieczny, jest na nim dużo fajnych zabawek. Często z nim chodzę z kolegami i koleżankami po szkole, gdzie mogę się pobawić, odpocząć po szkolnych lekcjach.
W Bełchatowie z nowoczesnych placów zabaw mogą korzystać także uczniowie szkoły podstawowej numer jeden, trzy, osiem, dwanaście i trzynaście.